Zapomnijcie na chwilę o pocztówkowej, cukierkowej wizji tenora w smokingu. Przyznaję, Jan Kiepura długo był dla mnie tylko patetyczną figurą z zamierzchłej epoki, uosobieniem tej przesadnej, egzaltowanej sławy, która dziś wydaje się oderwana od rzeczywistości. I szczerze mówiąc, miałem do niego dystans. Ale ten dystans zaczął znikać w bardzo nieoczywistym miejscu. W Krynicy Zdroju, tuż obok niegdyś najbardziej luksusowego hotelu Patria. Bo Jan Kiepura to nie tylko głos. To człowiek z fenomenalnym zmysłem do interesów. Jeden z pierwszych artystów biznesmenów, który inwestował w nieruchomości i zarządzał swoją karierą jak światową marką. W tym filmie odkryjemy, kim naprawdę był Jan Kiepura. Zacznijmy od prawdziwej, wcale niełatwej młodości w duchu żołnierza niepodległej Polski. Następnie prześledzimy, jak ta żelazna determinacja przełożyła się na globalny, niebywały sukces biznesowy i karierę, która uczyniła z niego pierwszą polską supergwiazdę o światowym zasięgu. Jego kariera to gotowy wzór na globalny sukces, który dzisiaj wydaje się zarezerwowany dla największych ikon popu czy rapu. Jan Kiepura osiągnął światową sławę dzięki niezwykłemu połączeniu wybitnego talentu, żelaznej determinacji i genialnego wyczucia mediów. Zanim podbił sceny Mediolanu i Nowego Jorku, był po prostu chłopakiem z Sosnowca. I właśnie w tym tkwi klucz do zrozumienia jego osobowości i oddania ojczyźnie. Urodzony w 1902 roku, nie pochodził z arystokratycznego rodu. Jego ojciec był piekarzem, prowadził m.in. piekarnię Lech. A czy wiedzieliście, że jego młodszy brat Władysław również zrobił karierę jako śpiewak operowy? Chłopcy wychowywali się wśród mąki i wypieków, od małego pomagając rodzicom. To nie był dom, w którym zachwycano się operą. Na pierwszym miejscu stawiano ciężką pracę i dyscyplinę. Równie ważny dla rodziny Kiepurów był patriotyzm. Jan od małego służył w harcerstwie, a kiedy nadszedł czas próby, sięgnął po broń. W 1919 roku zaciągnął się do wojska. Brał udział w pierwszym powstaniu śląskim przeciwko Niemcom. Mało kto wie, ale podobno bracia Kiepura przynosili wtedy swoim towarzyszom broni bochenki pieczywa prosto z rodzinnej piekarni. Rok później, wobec zagrożenia wojną z bolszewikami, Jan z bratem i ojcem ponownie wstąpili do wojska, aby bronić niepodległej ojczyzny. Te lata walki o niepodległą Polskę wyryły się w jego duszy. Dlatego też, gdy zdobył światową sławę, Kiepura z dumą podkreślał: jestem z Polski, jestem tym chłopakiem z Sosnowca. Droga na szczyt Kiepury była wybrukowana porażkami, które niejednego skłoniłyby do rezygnacji. Ale nie Jana. Rodzice widzieli w nim prawnika, więc musiał potajemnie realizować swoją pasję, samemu opłacając drogie lekcje śpiewu. Pod presją rodziny rozpoczął studia prawnicze na Uniwersytecie Warszawskim. Wizja wyjazdu do stolicy otwierała przed młodzieńcem możliwość obcowania i nauki uznanych pedagogów śpiewu. Początkowo jednak musiał zmierzyć się z bolesnymi odrzuceniami.
Bezskutecznie próbował dostać się do konserwatorium i szkoły dramatycznej. Wydaje się, że odrzucenia te tylko wzmocniły jego niezłomną determinację. Kiepura posiadał wysoką świadomość własnej wartości i wrodzoną pewność siebie, która pozwalała mu ryzykować i ignorować krytykę. Równocześnie, jako jeden z pierwszych artystów, Kiepura stał się pionierem nowoczesnego marketingu osobistego, umiejętnie współpracując z mediami, m.in. organizując spektakularne, choć nieformalne występy. I wtedy nastąpił przełom. Rok 1924. Wiener Staatsoper. Z dnia na dzień z nieznanego studenta prawa stał się europejską sensacją. Szybko podbił najbardziej prestiżowe sceny, w tym włoską La Scala. Ze względu na zawrotną liczbę występów zyskał nawet przydomek latającego tenora. Szczyt kariery osiągnął w 1931 roku, debiutując na scenie Metropolitan Opera w Nowym Jorku. Jego udział w filmach w latach 30., jak na przykład Dla ciebie śpiewam, był genialnym posunięciem, które uczyniło z niego globalną supergwiazdę. Dzięki temu jego sława przekroczyła elitarną barierę opery, docierając do milionów kinomanów. Oczywiście to duży skrót jego operowych i filmowych triumfów. Jeśli chcecie głębiej zanurzyć się w historię króla tenorów, gorąco polecam biografię, choćby autorstwa Wacława Panka, Jan Kiepura, Życie jak z bajki. My natomiast przechodzimy na chwilę za kulisy sceny, bo Kiepura to nie tylko głos. Mężczyzna, który zaczął zarabiać astronomiczne pieniądze, okazał się również wyjątkowo rozsądnym biznesmenem. Zamiast trwonić majątek, inwestował, a jego sztandarowym, najgłośniejszym przedsięwzięciem jest wspomniany piękny hotel Patria w Krynicy Zdroju. To dzieło jest namacalnym dowodem jego przedsiębiorczości. Nazwa Patria też nieprzypadkowa. Oznacza po łacińsku ojczyznę i odzwierciedla przywiązanie artysty do Polski. Kiepura wybrał Krynicę, widząc w niej potencjał jednego z najmodniejszych europejskich uzdrowisk. Budowa, która została ukończona na początku lat 30., pochłonęła około 160 tysięcy ówczesnych dolarów. Ta kwota w przeliczeniu na dzisiejszą siłę nabywczą wynosiłaby ponad 15 milionów złotych. Kiepura sfinansował budowę głównie z własnych honorariów. Hotel, zaprojektowany przez słynnego Bogdana Pniewskiego, był natychmiastowym sukcesem komercyjnym. Sława Kiepury gwarantowała, że do Patrii będzie ściągać krajowa i zagraniczna elita. Zresztą sam Jan często tam bywał, a jego słynne śpiewanie z balkonu było majstersztykiem autopromocji. Ale hotel Patria to nie był koniec biznesowych ambicji Polaka. Światowy tenor myślał szerzej i działał jak współczesny przedsiębiorca. W latach 30. inwestuje w kino, nie tylko jako gwiazda, ale też współproducent. Każdy film to reklama jego nazwiska i kolejny krok w budowie marki Kiepura. W 1944 roku wraz z żoną Martą Egert inwestuje własne pieniądze w broadwayowską produkcję Wesołej Wdówki. Ryzyko było ogromne, ale się opłaciło. Ponad 900 spektakli i około miliona dolarów zysku.
Ogromne wówczas pieniądze. Zarobione pieniądze inwestuje w nieruchomości, apartamenty w Nowym Jorku, domy w Austrii. Co ważne, w okresie międzywojennym sprowadzał część dochodów do Polski. W czasach, gdy inni chronili kapitał za granicą, Kiepura inwestował w ojczyźnie. Sukces Jana Kiepury to połączenie wybitnego talentu artystycznego z geniuszem marketingu i inwestycji. To historia dowodząca, że chłopak z sosnowieckiej piekarni mógł zdobyć świat, a jego największą siłą była niezłomna wiara w siebie. Jeżeli ta historia Was zaskoczyła, dajcie znać w komentarzu. A jeśli chcecie poznawać inne polskie legendy z duszą przedsiębiorcy, kliknijcie subskrybuj. Wiele niesamowitych historii przed nami.